Dzisiaj jest 27 lutego. Razem z Franciszkiem rozbieramy takie drewniane wiaty. Jedną już rozebraliśmy, teraz pokażemy, jak tą środkową rozbieramy. No i pokażemy to na timelapsie. A później z tych wiat na wiosnę albo w lato będę budował jakąś wiatkę na swojej działce i może saunę. No, zabieramy się do roboty. Niestety poprzednie nagranie nie w pełni się nagrało, bo się skończyła pamięć, także pokażę jeszcze raz timelapse na przykładzie tej chatki. Trzy wiaty zostały już rozebrane, zapakowane na przyczepę do samochodu. No i powoli będziemy jechali na rozładunek. 28 lutego, 6:30. Zaraz będziemy zaczynali rozbieranie ostatniej wiatki. Większość została już przewieziona, wczoraj dwa kursy zrobiliśmy, no i dzisiaj kończymy. Bierzemy się do roboty.
Dzisiaj pogoda dopisała. Wszystkie chatki, wiaty rozebrane. Towar zapakowany. Ostatni transport, trzeci już. No i znowu rozładunek. Też nie wyszło całkiem sporo tego materiału budowlanego. Tutaj są elementy konstrukcyjne, a tutaj dwie takie górki płyt. No zobaczymy, co uda się z tego zbudować. Dzięki za oglądanie i zapraszam na następny odcinek.